Zapytałem Pana o rozproszenia, które nękają mnie podczas mszy świętej liturgii godzin. Jezus powiedział: doświadczasz rozproszeń na mszy świętej podczas modlitwy, bo jeszcze nie pozwoliłeś mojej harmonii zapanować w Twoim sercu i w Twoim życiu. Pragnę, by całe Twoje życie, nawet teraz, odzwierciedlało harmonię i piękno, które charakteryzują moje królestwo. Moja matka również tego dla Ciebie pragnie i pomoże Ci to osiągnąć. Słuchaj jej rad i inspiracji i poddaj się jej mądremu kierownictwu. Ona jest czystym instrumentem Ducha Świętego, który nieustannie czyni porządek z chaosu, pokój z niezgody i jedność z różnorodności. Niezgoda i rozdwojenie pojawiają się w Twoim życiu wtedy, gdy dwie sprawy rywalizują o Twój czas, Twoją uwagę i siły. Pozwól mojej matce przeorganizować Twoje życie, a odkryjesz radość w świętej prostocie, w uporządkowaniu, które uprzedza chwalebny porządek przygotowany dla wszystkich moich świętych w niebie.